Cześć. Cieszę się, że otworzyłeś to nagranie. Dzięki Tobie będę miał szansę podzielić się moimi refleksjami i spostrzeżeniami w tym koronnym okresie. Rozpocznę od bardzo nietypowego stwierdzenia, którego pewnie nikt jeszcze nie użył w tym ciekawym czasie, a wielu będzie miało szansę mocno postawić odmienne zdanie w temacie, który poruszę. Bardzo dobrze, że nastał taki okres w naszym życiu. I nie myślę tu w kategorii, że bardzo dobrze, bo ludzie chorują i zdarza się nawet, że umierają, bo w tej kwestii tak naprawdę sam nie wiem, czy ktoś z moich bliskich nie zachoruje. Chodzi mi o czas, w którym życie powiedziało sprawdzam i zablokowało gonitwę, którą każdy z nas toczy w życiu. Pojawiła się jakże niechciana emocja – strach. Nie tylko w sferze, gdzie mogę myśleć o tym, że zachoruję, ale w sferze mojego życia, co dalej. I wiesz co? I wiesz, co ci powiem na wstępie? Mam nadzieję, że się boisz i to bardzo. I tu chcę, abyś rozróżnił bądź rozróżniła, czym jest strach, a czym jest banie się. Boisz się czegoś, co jest nierealne. Przyszłości, co nie ma żadnego podłoża prawdziwego, a strach pojawia się, gdy jest coś bardzo realnego, może nawet namacalnego. Gdy stanie tygrys na twojej drodze, to możesz odczuwać strach, a możesz bać się na przykład przyszłości czy zmiany swojego życia. W naszej obecnej sytuacji uzasadniony jest strach, jeśli chodzi o koronawirusa. A możesz bać się tego, co będzie w niedalekiej przyszłości. I tu rozpoczyna się clue mojego przekazu do ciebie. Z jednej strony nikt nie lubi się bać, ale z drugiej strony tam jest rozwój nas jako ludzi. Bo żeby wejść po drabinie własnego rozwoju wyżej, to ta emocja w różnej postaci będzie się pojawiać. I pytanie, co z nią zrobisz? Jak umiesz sobie z nią radzić? Chciałbym, żebyś w tym miejscu zadał bądź zadała sobie kilka bardzo ważnych pytań. Zupełnie tak, jakby zadało ci je życie, grając z tobą w pokera i mówiąc sprawdzam.
W tym momencie został odcięty twój najbardziej zewnętrzny świat. Co zrobiłeś? Czy za wszelką cenę nie chcesz, aby się coś zmieniło? I robisz wszystko tak, jak było, tylko się miejsce zmieniło na dom, kurczliwie trzymając się starego? Czy może siadłeś choć na chwilę i zastanowiłeś się bądź zastanowiłaś, gdzie jesteś teraz i czy to, co robisz, to jest właśnie to, czego chcesz? Czy kurczliwie trzymasz się starego i boisz się puścić linę? A może twoim rozwiązaniem na tę chwilę jest obwiniać rząd, politykę i wszystkich w koło, bo ty przecież pewnie jesteś wstrzymany z pracą. Może twoja działalność właśnie leży i kwiczy, bo w pogoni za nią zapomniałeś, że życie to nie tylko pieniądze i praca. Jak wyglądają twoje prawdziwe relacje? Czy szlag cię trafia po paru dniach spędzonych z kobietą, mężczyzną, dziećmi, a może po prostu w samotności? A może stwierdziłeś, ech, nareszcie wolne, albo pierdzielę to, odpoczywam. Jeśli twoje życie jest cudowne i robisz to, co kochasz, to ten okres będzie dla ciebie naprawdę wewnętrznie piękny, bo w końcu możesz zajrzeć w głąb siebie i to oznacza, że często tam zaglądasz, bo się rozwijać i wzrastać. Jeżeli jednak ilość negatywnych emocji, zachowań i szukania rozpaczliwie jakichkolwiek rozwiązań, by tylko przetrwać, przeważały w tym okresie u ciebie, to właśnie to jest czas i miejsce, aby dokonać zmiany. Możesz pomyśleć, co ja tam wiem, ale uwierz mi, nie mam łatwiej niż ty. Każda z moich działalności na czele ze szkołą tańca stoi. Mam całą pięcioosobową rodzinę na utrzymaniu i psa. Hm. Zobowiązania, które też muszę pokryć w tym czasie i tak dalej. I wiesz, co jestem? Mega ciekawy, co się wydarzy dalej. I co tym razem moje banie się przyniesie mi w moim rozwoju, bo gdy się czegoś boisz, to idź tam. Bo tam jest rozwój i rozwiązanie. I mógłbym sobie pomyśleć, że może to jest nieodpowiedzialne, przecież powinienem być może nawet przerażony. Kiedyś w sumie bym na pewno już w psychiatryku wylądował, gdyby taka sytuacja nastąpiła. Ale napawam się obecnie spokojem i koncentracją na rozwiązaniach.
Wiesz, po co nagrywam ten podcast dla ciebie? Bo wierzę, że siądziesz na tyłku i zaczniesz analizować, czy to, co było, to jest to, czego chcesz. Czy droga, którą wybrałeś bądź wybrałaś, to jest droga, przez którą chcesz iść przez resztę życia. Bo jak masz wątpliwości i poprzedni okres to jedna wielka walka o byt, brak spokoju, radości i dużo negatywnych emocji, to właśnie jest to ten czas, w którym posłuchaj w końcu siebie i tego, co ma ci twoja podświadomość do powiedzenia. I aby to zrobić, to najpierw musisz się zatrzymać i w ciszy, spokoju zacząć siebie poznawać. Bo masz wszystkie zasoby, aby zacząć znajdować skuteczne rozwiązania. Nie szukaj na zewnątrz rozwiązań, znajdź je u siebie. Bo uwierz mi, masz je wszystkie w sobie. Tam jest największa siła, która może zacząć rozrastać się ponad to, co jeszcze o niej myślisz. Czas siedzenia w domu nie jest czasem wolnym i to od ciebie zależy, jak go wykorzystasz, by zmienić swój matrix, w którym żyjesz. Nie spierdol tego. Pozdrawiam cię, Daniel Pancerz.